Dobra.
Siema.
Siemano, pamiętacie nas z filmiku z cydrami? Żyjemy, wytrzeźwieliśmy i wracamy do was z niesamowitą nowością i niesamowitym rarytasem, jakim jest cydr Rose Lubelski porzeczkowy.
Szkoda, że nie ma napisane wielkimi literami nowość, bo to jest nowe fresh.
No ale zobacz, limited edition jest normalnie.
A tylko dla premium
Cydrowiczów.
<laughs> cydrowiczów.
Tylko prawdziwy fan cydru może dostać. To karta stałego alkoholika może być.
I nie, alkoholika, nie menela.
<laughs> Nie, menel to nie. To tak nie wolno mówić. Także tak, najpierw sobie trzeba się troszeczkę napić, przepłukać usta.
Żebyśmy mogli, kurde, wszystkie te nuty smakowe wyczuć.
<clears throat> Także pierwsza degustacja, pierwsze otwarcie. Banderolka 2021, także świeżyneczka.
Można powiedzieć, że tego nie ma w Polsce.
<laughs> Takich rzeczy w Polsce nie ma.
Nie ma tego w Polsce, chociaż jest biało-czerwone.
No to prawda.
Biało-czerwone.
No etykieta jest w sumie taka trochę, nie? No. To już do dowolnej interpretacji, widzowie. Otwieramy. Nagazowany tak sobie. Oglądajcie do końca, zdradzimy, gdzie został zakupiony.
No.
Ale to <laughs> tylko top widzowie mogą, którzy oglądają do końca.
Prawdziwi fani będą wiedzieli.
Prawdziwi fani.
Także szykujcie portfele, szykujcie kartę miejską, <laughs> czym tam się poruszacie.
Wsparcie kanału proszę w tym momencie, tam trzeba kliknąć, także barwa, ciężko powiedzieć, co to jest, rubinowa? No nie.
Kurde, mi się kojarzy kolor, tak jakiś, nie wiem, piccolo na urodzinach 15.
No, truskawkowy piccolo, to prawda.
Nie no, 14, na 15 już woda.
<laughs> Na 15 już wolno, przymykają oko. Zabierają na wesele i można przemycić coś z barku.
Albo wyciągnąć z sali.
A to chodzi właśnie. No to co? Trzeba przystąpić do degustacji. Czerwona porzeczka, cydr, bo ja wiem, nie wiem jaki może, nie wiem jaki będzie.
Kolor piękny, czerwony, jak krew poległych Polaków.
Tak. Nie mów tak, proszę.
<laughs> Dobra.
Zapach niezbyt dobry.
Drożdżowy.
No nie wiem, właśnie taki dziwny.
Takie ala drożdże coś. A może nie, a może mam zatkany nos, bo jest jesień.
Trochę... <laughs> No lekki dróżdż.
I najważniejsze, czy dobre?
Test.
To zdrowie.
Zdrowie widzowie.
O, cyk. Ciekawe, czy można.
Nie wiem, to nie w ogóle nie ma smaku. <laughs> Kurde, tak.
Kwaśne. Jest kwaskowate lekko, nie?
A może?
No. Lekki, lekki kwas. Słodyczy praktycznie nie ma. Nie jest to taki kwas wykręcający mordę, ale nie jest nic przyjemnego. Nie jest wytrawny jakiś kwasek, którym się można delektować. Smakuje jak taka niedojrzała czerwona porzeczka.
No.
Z drożdżem.
Kurde, pamiętam kiedyś na wsi się biegało, zbierało te czerwone porzeczki, chociaż czarne były lepsze, nie wiem.
No wiadomo.
<laughs>
Czerwone, no nie wiem, no kwaśne. W sumie tak samo jak wiśnie można jeść, no ale to jak ma się ochotę na kwaśne.
Właśnie.
Jeść tak po prostu wiśnie to trochę dziwne.
Ale dalej chyba lepszy niż miodowy mocny.
Lepszy niż miodowy mocny, bo miodowy mocny za bardzo spirolem podjeżdża.
No, lepszy.
Niestety. Miodowy mocny to jest spirytus. Woń etanolu tam czuć. Za dużo tego drożdża jest. Nie wiem, mnie osobiście ten drożdż denerwuje.
<laughs> Drożdż denerwuje, a bez drożdży by nie było. <laughs> Alkohol.
Bez drożdża by nie było. Kolor jaki jest, taki jest. Wiesz, bąbelki bardzo drobne, prawda? Takie drobniutkie.
No ale no nie czuć, no ale to tak chyba na plus, że nie czuć tak tego gazu.
Mhm.
Nie jest takie gazowane. To na plus.
Tak, tak. Drobne bąbelki. Smak. Porzeczka jest wyczuwalna, ale to nie jest taka dobra porzeczka czerwona. To jest właśnie taka za szybko zerwana.
Dla prawdziwych degustatorów to może by coś tam było więcej czuć.
<laughs> Chateau de Więź, krzak porzeczki.
<laughs>
Nie, takich rzeczy w Polsce nie ma. Po prostu
Nie ma prawdziwych. Ja nie mam kursu. Ja tylko oceniam dla siebie. Znaczy i mam wrażenie, że niektórzy mają podobne gusta. Także tak dla po swojsku, o, tak jak chłop dla chłopa. My to tacy jesteśmy, a nie jacyś kurwa
nie jakieś tam kurwa udawańce.
z dyplomem
<laughs> Kurwa.
narysowanym w Paincie. Dobra, ale ostatecznie, no nie jest taki zły.
Nie jest zły.
Nie jest też dobry.
Jeśli miałbym powiedzieć, czy to jest coś, co bym kupił jeszcze raz, to raczej jeśli miałbym do wyboru klasyczny cydr, a to kupiłbym klasyczny cydr. Co uważasz na ten temat?
Ja uważam, jakbym miał do wyboru ten albo miodowy, wybrałbym ten.
Czyli porzeczkowy. Ale wiemy, jaka jest dostępność tego produktu.
Czyli
Średnia, także na pewno nie będę miał takiego, <laughs> nie będę postawiony przed takim wyborem, tak?
średnia, a nawet kiepska. Także
Ale nie ma nic napisane, że wytrawny, czy też...
porzeczka jest tylko napisane. Także jakby ktoś nie wiedział, jakby po obrazku, <laughs> po tym, to jeszcze może tutaj się dowiedzieć. Także jak ktoś jest alergikiem i nie może spożywać porzeczek, to przepraszamy bardzo.
Znasz kogoś, kto jest uczulony na porzeczkę?
Przynajmniej <laughs>
<laughs> Chyba nie.
porzeczkowa alergia normalnie. Jak uczulenie na pracę.
Sorry mordo, są w tym porzeczki? <laughs> Ja nie mogę.
No, proszę bardzo, do wytworzenia użyto 100% soku. 100%.
Soku z porzeczki?
Normalnie, widzisz?
Kurde, ale to się szanuje coś takiego w sumie.
Nie, no to tak. Kwestia jest tylko, czy to z koncentratu, czy...
Nie jest napisane.
No właśnie, nie jest napisane. Nie jest wytwarzany z koncentratu. To jest napisane.
Okej.
No nie zobaczycie raczej tego. Może jak trochę przybliżę, to będzie widać, ale raczej wątpię.
Kurwa, cały fokus. <laughs>
<laughs> Jak się rozmazało, to elegancja Francja. Najwyżej będziemy dogrywać. To wszystko w sumie.
A, no dostępność.
Co mamy?
Gdzie...
Nie, no gdzie? Tak? No dobra. Wyjątkowo, ale to tylko tak na start kanału. Potem będzie ostra monetyzacja. Nie będzie zmiłuj.
Ale nie, no możemy powiedzieć, że został nabyty w wielkim hipermarkecie.
A, rebus, tak, rebus. To musi być zagadka.
A, wielki... <laughs>
Co to za zagadka? Dwie kulki i armatka.
To tak.
Nie wolno tak mówić jak coś.
Dla przedsiębiorców. Market, hipermarket dla przedsiębiorców.
No, w sumie
Musisz mieć kartę, żeby tam wejść.
trzeba mieć kartę stałego cydrowicza. No, tak naprawdę to nie, ale kartę trzeba mieć.
Kurde, taką bym zrobił sobie kartę Cydrowicza.
<laughs> Kartę Cydrowicza.
Licencję na picie.
Ambra SA, proszę, dajcie dla ich kartę Cydrowicza.
<laughs>
Błagam.
No tyle, co my już z wam zapłaciliśmy pieniądzów.
Ja myślę, że normalnie zostawiliśmy tyle kasy, że już się należy. Także nie przeciągając, nie wymyślając jakichś dodatkowych tutaj wypełniaczy, kończymy ten film.
Tak. Dziękujemy bardzo, że byliście z nami te całe chwile. <laughs>
Shorts, wiecie o co chodzi, YouTube Shorts.
A no.
<clears throat> Teraz robimy YouTube Shorts.
Tak, w trendy się wbijamy. Jesteśmy młodzi, ambitni i pełni smakowych, kurde, podróży.
Dokładnie. Zaraz będzie TikTok zakładany.
Tak.
Tak naprawdę nie będzie.
<laughs> Tak naprawdę tak.
Tak naprawdę nie będzie TikToka.
Także to było wszystko. Czekajcie na nowe nowości, świeże świeżości.
I inne wspaniałości, także.
I inne wspaniałości. Pamiętajcie, testy, recenzje, to wszystko <laughs> znajdziecie na tym kanale.
Ale tylko alkoholu.
Tylko alkoholu, innych rzeczy nie recenzujemy. Nawet nie pytajcie, bo od razu będzie napisane, kurwa, wiecie, pociśnięcie, będziecie pociśnięci. Krótko będzie.
Pozdrowienia dla hejterów. <laughs>
Wiadomo, o co chodzi. Dzięki wam pracujemy jeszcze, także spoko.
Dobra.
To wszystko.
Yo.
Cześć widzowie.